Czy Jerome Powell, szef amerykańskiego banku centralnego, może pozbawić władzy Donalda Trumpa, mimo że nawet nie jest politykiem? Spór pomiędzy Powellem a Trumpem to tak naprawdę opowieść o fundamentalnym konflikcie wokół współczesnego państwa. Tak naprawdę o tym, dokąd sięga władza ludu. Nazywam się Łukasz Wójcik, jestem szefem działu zagranicznego tygodnika Polityka i zapraszam Was na Portret Polityka.
Portret polityka. Zaprasza Łukasz Wójcik.
Jerome Powell to szef Rezerwy Federalnej, amerykańskiego odpowiednika banku centralnego, a także tępak, matoł i straszliwy dureń, zdaniem prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, który Powella uważa dzisiaj za swojego wroga publicznego numer jeden, ponieważ Powell, mimo że nie jest politykiem, może go pozbawić władzy. Dlatego Trump próbuje się go pozbyć. O co w ogóle chodzi z tym niezależnym bankiem centralnym? To jest idea powstała w pierwszej połowie dwudziestego wieku w Stanach Zjednoczonych. Jej twórcy wychodzili z założenia, że czasem krótkofalowe interesy, na przykład polityka patrzącego na zbliżające się wybory, mogą być sprzeczne z długofalowym interesem amerykańskiej gospodarki, także jakiejkolwiek innej gospodarki. Dlatego zaproponowali oni, aby najważniejszy instrument polityki ekonomicznej, czyli kontrolę nad pieniądzem, nad ceną tego pieniądza, odebrać politykom, żeby nie wykorzystywali ich do, oni do celów bieżących, co mogłoby się potem źle skończyć dla samej gospodarki. To jest trochę historia jak z Odyseuszem, kiedy dowiedział się, że zbliża się on do syren i wiedział, że ich śpiew może ściągnąć jego statek na skały, ich piękny śpiew, kazał swoim ludziom zatkać sobie uszy, a siebie przywiązać do masztu, żeby pod wpływem właśnie tej chwilowej przyjemności, czyli tego śpiewu syren, nie skończyć na skałach. I to jest dokładnie sytuacja konfliktu między Donaldem Trumpem a Jerome Powellem dzisiaj w Stanach Zjednoczonych. Polityka gospodarcza Trumpa opiera się na dwóch fundamentach. Po pierwsze, chodzi o obniżkę podatków, szczególnie dla najbogatszych, która została już wprowadzona w kilku tak zwanych wspaniałych ustawach. Po drugie, chodzi o cła, czyli wprowadzenie ceł na towary sprowadzane do Stanów Zjednoczonych, aby zmusić biznes do przenoszenia produkcji na teren Stanów Zjednoczonych. Z punktu widzenia Trumpa w takiej sytuacji najlepszy byłby tani pieniądz. Dlaczego byłby najlepszy tani pieniądz? A mianowicie dlatego, że skoro obniża podatki, to tworzy się dziura budżetowa. Stany Zjednoczone wydają dużo więcej niż zarabiają, więc muszą pożyczać. Z punktu widzenia rządu najlepiej byłoby, żeby ta cena pieniądza pożyczanego była jak najniższa, czyli żeby stopy procentowe były jak najniższe. Druga sprawa to jest koszt ceł.
Zdaniem Powella to jest po prostu ukryty podatek na konsumentów. To znaczy, że Amerykanie sprowadzający towary z zagranicy z wyniku tych ceł wprowadzonych przez Trumpa zapłacą więcej. A ponieważ Amerykanie generalnie bardzo dużo sprowadzają towarów do siebie, to ten wzrost cen przełoży się w dłuższej perspektywie na inflację. A tego chce Powell uniknąć. To jest zresztą celem jego jako szefa Rezerwy Federalnej, aby tą inflację trzymać na możliwie niskim poziomie w okolicach dwóch procent. I tu dochodzimy do kluczowego konfliktu. Z jednej strony Powell nie chce obniżyć stóp procentowych, czyli nie chce sprawić, żeby pieniądz był tańszy, bo byłoby go więcej, co napędziłoby w dłuższej perspektywie inflację. Z kolei Trump chce obniżenia tych stóp procentowych, bo zakłada, że w krótkim okresie czasu da to wzrost gospodarczy, pieniądz będzie tańszy, będzie można go łatwiej pożyczać, napędzi to wzrost gospodarczy i zwiększy zatrudnienie, co jest dla niego kluczowe właśnie w krótkiej perspektywie, bo w przyszłym roku, na jesieni, odbędą się tak zwane wybory połówkowe do kongresu i jeśli stan gospodarki będzie taki jak dziś, albo nawet i gorszy, to Trump może stracić kontrolę zarówno nad Izbą Reprezentantów, jak i nad samym Senatem. W całym sporze chodzi więc o władzę, której Powell może pozbawić Trumpa, jeśli ten w przyszłym roku w wyniku słabych wyników gospodarczych przegra wspomniane wybory połówkowe. Jak ważna jest niezależność banku centralnego, możemy zobaczyć w historii Stanów Zjednoczonych, nie tak zresztą odległej. Na początku lat siedemdziesiątych szefem Rezerwy Federalnej był niejaki Arthur Burns, który trzymał bardzo niskie stopy procentowe, prawdopodobnie za namową i pod presją Richarda Nixona, który starał się wówczas o reelekcję, mimo że inflacja rosła. Chodziło o to, aby ten tani pieniądz napędził krótkofalowo gospodarkę i żeby Nixon ponownie wygrał wybory. I to mu się udało. Nixon w siedemdziesiątym drugim roku wygrał wybory, a potem nastąpiła dwucyfrowa inflacja, która trzymała w recesji amerykańską gospodarkę przez całe lata siedemdziesiąte. Aż w siedemdziesiątym dziewiątym roku przyszedł naprawdę niezależny szef Rezerwy Federalnej, Paul Volcker, który natychmiast podwyższył stopy procentowe, co przejściowo wywołało recesję i zwiększenie bezrobocia, ale w połowie lat osiemdziesiątych sprowadziło inflację do poziomu jednocyfrowego i w drugiej połowie lat osiemdziesiątych dało Amerykanom wieloletni rozwój gospodarczy. Czy więc Donald Trump myśli, że będzie Richardem Nixonem i uczyni z Jerome'a Powella swojego Artura Burnsa? Powell to zresztą bardzo niestandardowy szef Rezerwy Federalnej. Nie potrafi tak zawile tłumaczyć gospodarki jak jego wielki poprzednik Alan Greenspan na początku lat dziewięćdziesiątych. Nie ma takiego akademickiego polotu jak Ben Bernanke czy Janet Yellen, jego bezpośrednia poprzedniczka. W ogóle nawet nie ma ekonomicznego wykształcenia. Jest z wykształcenia prawnikiem z dużym doświadczeniem na rynkach finansowych. Do banku centralnego, o paradoksie, wprowadził go Barack Obama, mimo że Powell od wielu lat był już wtedy zadeklarowanym republikaninem. Szefem banku centralnego w dwa tysiące siedemnastym roku uczynił go, co za przypadek, Donald Trump, który uważał go wówczas za bardzo kompetentnego urzędnika, który pomoże mu w polityce gospodarczej i rozwoju Stanów Zjednoczonych. Potem Trump Radykalnie zmienił zdanie o Powellu, no ale na tym właśnie polega niezależność amerykańskiego banku centralnego, że choć jego członków, jego gubernatorów i samego szefa wyznacza prezydent za zgodą Senatu, to nominuje ich na czternastoletnie kadencje, więc mogą czuć się niezależni dzięki temu. Powell pochodzi z bogatej nowojorskiej rodziny, ale ma za sobą bogatą hipisowską przeszłość i pewne czucie nastrojów społecznych. W tym sensie też jest świetnym komunikatorem. Potrafi sam wypowiadać bardzo ważne słowa, ani słowa więcej i dobrze słuchać. I jako szef banku centralnego potrafi być również bardzo wstrzemięźliwy. Pomimo wielokrotnych personalnych ataków prezydenta Trumpa, który obdarzył go wieloma niewybrednymi epitetami, Powell zawsze odpowiada, decyzje banku centralnego nie są podejmowane pod wpływem obecnej sytuacji politycznej. I teraz zasadnicze pytanie. Czy Trump może zwolnić Powella? Teoretycznie może, jako zwierzchnik całej władzy wykonawczej, której bank centralny również podlega. Ostatnio na przykład zwolnił szefową biura zajmującego się rynkiem pracy, gdy ta przedstawiła niezbyt dobre dla niego wyniki dotyczące bezrobocia i zastąpił ją swoim lojalistą, który pewnie takich danych już nigdy nie ujawni. Ale z Rezerwą Federalną jest inaczej. Kilka miesięcy temu Sąd Najwyższy wydał taki, taką decyzję, na podstawie której, aby zwolnić kogoś, jednego z gubernatorów albo szefa wręcz Rezerwy Federalnej, prezydent musi podać jakiś konkretny powód. To musi dotyczyć przekroczenia uprawnień, zaniechania czy też korupcji. No i wyobraźmy sobie, że Trump znalazł taki pomysł. Uznał mianowicie, że toczący się od kilkunastu miesięcy remont głównej siedziby Rezerwy Federalnej został bardzo przepłacony i na pewno są tam jakieś machlojki. Stawił się nawet w tym budynku remontowanym w kasku i tłumaczył pana Powellowi, w którym miejscu przekroczono te wydatki. Powell się oczywiście na to nie zgodził. Ale Trump nie odpuszcza. Kilka dni temu wyrzucił z pracy jedną z gubernatorek Rezerwy Federalnej, zarzucając jej, że jeszcze zanim objęła stanowisko, to poświadczyła nieprawdę w wniosku kredytowym. Sama zainteresowana uważa, że zrobił to bezprawnie i sprawa na pewno będzie się toczyć aż do Sądu Najwyższego. Bez względu na wynik starcia Trumpa z Jeromem Powellem, pozycja szefa banku centralnego w Stanach Zjednoczonych i w ogóle szefów banków centralnych na całym świecie wyraźnie w ostatnich latach słabnie. Są ku temu co najmniej dwie zasadnicze przyczyny. Po pierwsze, szefowie banków coraz częściej się mylą. Również Powell. Ostatnia taka pomyłka dotyczyła pandemii. W związku z kowidem wiele państw wprowadziło tak zwane lockdowny, wiele fabryk stanęło, czyli produkcja spadła, popyt pozostał na tym samym poziomie, więc ceny towarów zaczęły rosnąć. Powell przekonywał wówczas, że, że jest to tymczasowe, że inflacja znów spadnie, kiedy lockdowny zostaną zniesione. Ale stało się coś przeciwnego. Inflacja wręcz wzrosła po otwarciu państw i przy, po wznowieniu produkcji. Fed zareagował za późno i ta inflacja potem ciągnęła się aż do drugiego zwycięstwa Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich. Problem jest bardziej skomplikowany. Wielu ekspertów wskazuje już dzisiaj, że światowa gospodarka stała się tak skomplikowana, Ma tak wiele elementów, które wymykają się kontroli na przykład banków centralnych, że nie ma takiej grupy ekspertów, która byłaby w stanie w ramach na przykład banku centralnego przewidzieć coś konkretnego za dwa, trzy lata, a co za tym idzie, nie jest w stanie podejmować trafnych decyzji na podstawie tych prognoz. Konkluzja więc jest taka, że zawód szefa banku centralnego może być już wkrótce zastąpiony przez sztuczną inteligencję, która lepiej poradzi sobie z tak skomplikowanym światem finansów. Ale jest też drugi zasadniczy problem dotyczący banków centralnych. Dotyczy on w zasadzie natury współczesnego państwa i sporu między demokracją a merytokracją. Przez wiele dekad wydawało nam się, że udało się wyodrębnić pewne działania ze sfery publicznej, które nie podlegają demokratycznemu osądowi, bo decyzje w ramach tych dziedzin mogą być podejmowane na podstawie nauki, konkretnych przypadków i prognoz. I o ile dziś, do dzisiaj ta zasada ma miejsce w medycynie czy w budowie mostów, to już w przypadku ekonomii dawno nie ma zastosowania, bo na ekonomię każdy ma swoje zdanie i to dotyczy również banków centralnych. Kolejni populistyczni politycy przekonują, że rolę niezależnych instytucji, w tym również banków centralnych, trzeba ograniczać, bo jest ona jakby niezgodna z wolą ludu. Dlaczego lud ma się ograniczać, dlaczego ma nie mieć wpływu na te niewybieralne instytucje, które gdzieś rządzą nami z Brukseli czy z Waszyngtonu? Powell i inni szefowie banków centralnych tracą więc swoją pozycję wszechmocnych wyroczni ekonomicznych, którą zyskali szczególnie w latach dziewięćdziesiątych i ustępują miejsca politykom, która, politykom, którzy coraz bardziej sięgają po instrumenty ekonomiczne wcześniej do nich niedostępne, jak na przykład kontrola nad ceną pieniądza. Jak to się kończy? Dobrze to pokazują przypadki Wenezueli, Turcji czy Argentyny, gdzie kontrolowana przez polityków cena pieniądza doprowadziła do inflacji dwu, a nawet trzycyfrowej. Trump prędzej czy później przejmie kontrolę nad Rezerwą Federalną. Czy zrobi to szybciej, znajdując sposób na zwolnienie przedterminowe Powella, czy też po prostu nominuje kolejnych gubernatorów, którzy zyskają dla niego przewagę w Radzie Rezerwy Federalnej, to już tylko kwestia czasu. Czy w związku z tym każe się odwiązać od masztu i popłynie w stronę pięknie śpiewających syren, a później rozbije statek amerykańskiej gospodarki o skały? O tym się możemy przekonać już w przyszłym roku.
Portret polityka. Zaprasza Łukasz Wójcik.